Ride it like a jet ski.
Siema.
Some of the bad bitches, they harassing me. They like me 'cause I rap and be with the
Dobry. Szluk przed robotą, jak to się mówi, co? Ta, wiem, o co chodzi. Ciężki dzionek, co? Że za służbę. Ta, kojarzę cię, kojarzę cię. Skurwielu. Stałeś tam, czasami się patrzyłeś, co? Jak na spacerniaku byłem. Widziałem, widziałem, że się tam gapił na mnie. Się zastanawiałeś pewnie, co ja będę robił, no. No ja wszystko wiem, słuchaj. Wszystko już o tobie wiem. Tyle, co się no tobie nasłuchałem za kratami. Jak jeszcze byłem w pace, to chyba nikt się nie nasłuchał. Co? Przyznaj się, co? Nie lubisz takiego jak ja, co? Nie lubisz tego koloru. Widać, widać ciebie, solo. Wyglądasz jak, kurwa, kawał fiuta zwykłego, rozumiesz? Dla mnie jesteś podły. Jesteś podły dla mnie, że się zachowujesz tak w pracy. Że stosujesz mobbing na więźniach. No, to jak ja byłem więźniem. Kiedyś cię jeszcze zobaczysz, dopadnę. Jak cię dopadnę jeszcze kiedyś, trafię przez przypadek, kurwa, rozumiesz to, na pierdziel? To ci jeszcze dopadnę, chuju. Ci, kurwa, wtedy nogi z dupy powyrywam i ci, kurwa, napluję do dupska, rozumiesz co? A później, kurwa, przyprowadzę garnuchów, którzy cię, kurwa, no, na kiblach normalnie wezmą, zmasakrują za to, co nam robisz, za to, jak nas traktujesz, ty podły glino, skurwyszyński. Jeszcze jarasz tego kiepa, śmierdzisz mi tu. Nie smrodź mi tu, ty. Co tu, kurwa, smrodzisz, co? Ty, co smrodzisz, co? Możesz smrodzić? Nie można smrodzić. Rozumiesz to? Jest zakaz smrodu. Tu nie można smrodzić. Jest zakaz palenia. Nie można palić. Współwięźniom się chce jarać. Później muszą kombinować i kontrabandę przemycać se w tortach, albo chuj wie w czym. Fajki, albo tytoń. I w gazetę kręcić kiepy. No, a ty tak się stoisz, kurwa. Paczuszkę świeżą kupiłeś, co? Bo świeżą paczuszkę i, kurwa, świeży zapasek. Do, kurwa, radiowozu. Skurwysynu, ty. Jebany. Tak jest, siemanko Daniel Antek, witam, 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 witam. To jest Pixa RP. I jestem, kurwa, bardzo pozytywnie zaskoczony, że jest nowy telefon na Pixie. Jest to, czego mi po prostu brakowało na tym serwerze, czyli możliwość nagrywania storek. To jest, słuchajcie, przyszłość. Influencing, kurwa, w grze komputerowej. To jest przyszłość. No, to jest, kurwa, właśnie to. Hey, what's up, no siemano, Bibi!
Ej, yo, braku! Jadę po ciebie.
<laughs> Siema, kurwa, tyle czasu, żebym cię normalnie nie widział, no to dobrze, dobrze, a widzę, że chyba jeszcze w mieście, co?
Jadę po ciebie, braku. Teraz, tak, stęskniłem się za tobą, dopiero wyjeżdżałem, bo musieliśmy naprawić furę, ale przyjedziemy taką furą, że kurwa będziesz zadowolony. Tak się odbiera kumpla z więzienia. A mam dla ciebie jeszcze lepszą informację.
Ja zajebiście.
Wiesz, kto wyszedł z więzienia?
No, no.
Afro, kurwa. Afro wyszedł z więzienia.
Co ty pierdolisz, Afro też wyszedł z ciupy.
Poważnie.
<laughs> Żeśmy się przecięli normalnie jakoś.
Wczoraj wyszedł hustlingu, kurwa, bo mi się zaczyna pomału wszystko nudzić. Bardzo dobrze, że ty wróciłeś, bo kurwa mi potrzeba w życiu, kurwa, trochę, kurwa, odskoczni. No.
<laughs> Ej, dobrze, dobrze, Bibi, to do Yo!
Jimmy Costa, zapraszamy do środka.
Siema, siema Lea!
<laughs> Siemano.
Siema. Normalnie kurde, ale żeście mnie normalnie chłopacy zaskoczyli.
Siemanko, Jimmy!
No siema, siema Bibi, siemano, kurde.
Jak ci się podoba nasza nowa limuzyna?
No zajebista, zajebista stary, w ogóle się nie spodziewałem, że normalnie limuzyną po mnie przyjedzie ta.
No stary, proste.
<laughs> Ty no, a Big T jeszcze po mnie jechał, kontaktowałeś się z nim?
Wiesz co, Big T miał nas eskortować, ale on ogólnie taki temat, Jimmy, kurwa, tyle ci ominęło, jak siedziałeś w ogóle, wiesz, co się ostatnio wydarzyło?
No nie wiem.
Jest jakiś profil na Instapiku w ogóle, powiązany z różnymi morderstwami w mieście. I słuchaj, ten profil nazywa się, ja już ci powiem, jaki on ma nickname, bo ja kurwa zapomniałem, bo to są takie cyferki, 4, 0, coś tam kurwa.
No.
I ogólnie ten profil, bo Liam, jak to było, bo tam jacyś bracia kurwa są poszukiwani
No poczekaj.
Znaczy, ale to ci bracia to niezwiązane.
teraz.
Po prostu.
Właśnie, niby tak, niby nie, ale słuchaj, Smoli i Big T rozwiązują zagadkę, bo ten gość rzuca jakieś totalne stare szyfry.
4-1.
4-1, coś tam, coś tam, no, taki kurwa profil, nie? No i on, zobacz, co on tam wrzuca.
O kurwa, no. No widzę.
On ogólnie prowadził transmisję na żywo, w której kurwa jakaś babka w zielonych włosach opierdalała mu kolebasa, kurwa, a potem odciął jej głowę, stary.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
Rozumiesz to? Poważnie. No i Smoli, kurwa, i Big T i Hanna rozwiązują tą zagadkę i doszli do tego w ogóle, słuchaj, oni rozwiązywali tą zagadkę, ja na początku im nie wierzyłem, że myślałem, że to jakieś, kurwa, wiesz, pierdolenie, że oni są naćpani, no. A okazało się, że oni mi powiedzieli coś takiego. Wczoraj była konferencja na stacji Vinewood, konferencja prasowa, nie? No i my tam normalnie pojechaliśmy do pracy, pozadawać pytania i tak dalej.
No.
No i gruby wcześniej rozkminił ze Smoli, że ogólnie Kimberly May, która jest jakąś tam sędziną, prawdopodobnie jest następną ofiarą potencjalną, nie? No i wiesz, na konferencji, tak, na konferencji policja to twierdziła, że w ogóle to jest nieprawda, żebyśmy się nie brali za tę sprawę i tak dalej.
Co ty gadasz?
I wiesz, co się stało, jak wyszliśmy z konferencji? Ta kurwa Kimberly May dostała kulkę, stary.
No co?
Rozumiesz to?
Co ty pierdolisz, kurwa?
Poważnie. Wczoraj, jak kurwa wstałem, to na początku im nie wierzyłem, a gruby to w ogóle mnie woził kurwa po mieście, robiliśmy kółka wokół miasta, sprawdzał wszystkie kontenery, śmietniki i tak dalej, bo on sobie rozkminił, że tam może znaleźć denata, tą denatkę kurwa, której odcięli głowę, ale ogólnie nic z tego nie wyszło.
Aha. Ja pierdolę.
Ja na początku nie wierzyłem, no ale jak ta Kimberly May dostała kulkę kurwa od razu po tej konferencji, to stwierdziłem, że chyba mają rację. A teraz to w ogóle Smoli się skontaktował z tym całym kurwa 41000 kurwa 04 i będzie z nim prawdopodobnie przeprowadzał wywiad taki kurwa anonimowy. Smoli teraz się...
No to co, to wiadomo kto to jest?
No jeszcze nie wiadomo, bo wiesz, nawet policja tego nie wie, a Smoli doszedł do tego, do kontaktu z nim, on się z nim skontaktował przez to, że oni potrafią rozwiązać te zagadki, rozumiesz? I Ogarnij z nim wywiad, kurwa.
Jo, a wy ciągle robicie w tym Life Invaderze, ta?
Tak, my robimy w Life Invaderze, robimy muzykę, wszystko robimy.
Tak.
Ostatnio robiłem reklamę, kurwa, triatlonu, stary, wyobraź to sobie, triatlonu.
Triatlonu? No to zajebiście, no to fajnie.
No.
A słuchaj, a tak a propos to wiesz, bo to może nic mi nie zostawiał normalnie przez twoje ręce ten, jak on się nazywał? No ten, co helikopterem przyleciał wtedy na klip.
Samo?
Osamu? No, nic nie zostawiał przez twoje ręce dla mnie?
Nie, a co miał zostawić? A co miał zostawić?
10, 15, może 25?
Nie, nic nie zostawiał.
O, szkoda, no szkoda, szkoda.
A co, miałem ci zapłacić siano?
No to tak mówiłeś, że zapłaci. Tak mówiłeś, że zapłaci, tak?
Wiesz co, no... Ja ci mogę w sumie zapłacić, no.
Nie, no, do ciebie to ja nie chcę.
Nie no, Jimmy, wyszedłeś z puczki, kurwa, trzeba ci pomóc, no nie gadaj.
Nie, no, to wiesz, od ciebie to ja wiesz, od ciebie to ja nie chcę.
Nie no, jak nie, jak nie, no jak nie.
Siema Czerwona Wiśnia, dzięki za flowka.
Zaraz ci wyślę przelew.
O, zajebiście by było, wiesz, cokolwiek, wiesz, na wypiskę, jak to się mówi, wiesz.
Jasne, żebyś miał na ruchy, no jasne, no jasne, no jasne.
Siema Legia, siema, siemanko.
Słuchaj, a udostępnisz mi swój kontakt przez telefon tutaj normalnie, tak?
No pierdolę. No mogę ci normalnie udostępnić, pewnie, że ci mogę.
Dobra, a ja ci udostępnię mój, o, żebyś miał moje zdjęcie, bo mam ładne zdjęcie.
O, dobra. O, poczekaj. A czekaj, jak ty to udostępniłeś?
Musisz wejść w swój jakby, w swoją wizytówkę.
W konta, a, dobra, dobra. Okej, dobra. Już wysyłam i Liamowi, i Bibiemu.
O, super.
O, i super, i mam już z powrotem kontakty.
Teraz, dobra, kurwa, ale jakbyś mi podyktował swój numer telefonu, to by było fantastycznie.
No, pewnie ci mogę podyktować, normalnie ja to ci mogę podyktować.
A nie musisz, do przelewu nie musisz.
Serio? A, no faktycznie.
Sobie wyślij, masz kontakt.
No proszę, no to wiesz, no spokojnie, to nie musisz teraz tego robić przecież, Bibi. <laughs>
Ale jestem zgany mój wózek.
Trzymaj, Jimmy.
Co ty pierdolisz?
Nie wiem.
Ty, Bibi, no nienormalny jesteś.
No jasne, należy ci się, stary. Należy ci się, stary.
<laughs> Yo, Bibi, naprawdę odbiłeś moje życie, zaraz lecę przelać te pieniądze do Liberty City.
A jeszcze ci coś powiem w ogóle. Ja mi się wydaje, że wypadałoby, żebyśmy wrócili do biznesu hustlingowego, kurwa, i zaczęli opierdalać znowu kogoś.
No słuchaj, dla mnie to jest, wiesz, ja wyszedłem, to teraz mogę zapierdalać. Mogę pracować, kurwa, i zarabiać pieniądze dla nas wszystkich.
Ja mam jeszcze przy sobie mam, kurwa, z 50 koksu, ale mamy w takiej, kurwa, mojej samochodowym magazynie, kurwa, przy plaży mam jeszcze setkę, ale będzie coś trzeba dokupić, kurwa.
No to trzeba będzie, jak coś to ja mogę kasy też dołożyć teraz, bo akurat trochę się zarobiłem, wiesz, o co chodzi.
Prawej stronie podejść tego iPhone'a
<laughs>
No jasne.
zapraszamy.
No siemano.
A, okej, w porządku.
No.
A,
Na zewnątrz, tak?
Tak.
Tak.
Tam wejdziecie
No dobra.
Od razu w prawo.
z drzwiami to w prawo. Tam wewnętrznie.
A gdzie my idziemy?
W sumie to jeszcze nie wiem, wiesz, bo ja też dopiero wstałem, ale myślę, że dzisiaj coś na pewno porobimy. Musimy jakby dowiedzieć się to i jak dalej, kurwa, z tą sprawą, wiesz, bo to jest naprawdę głośna sprawa, nawet policja sobie nie daje rady.
No. Przydałoby się powęszyć. Przydałoby się powęszyć, no.
No jasne, jasne.
Gdzie Liam idzie?
Liam chyba leci po swoją furę.
A, bo on ma tu swoją furę. A to jest wypożyczona ta limuzyna.
Tak, ale...
Ja pierdolę, to on ma jeszcze...
Nie, to jest moja limuzyna, to jest moja limuzyna.
Serio? Kupiłeś taką limuzynę?
Tak, tak, tak.
Ja pierdolę, Liam, to widziałem tą fotę normalnie na Instapiku, tą furę, to jest Sitach.
Tak, to jest i tak.
Zajebisty i nad światła mu się podnoszą. Ja pierdolę.
No pewnie, że tak. Co tam?
Bo wypadałoby jeszcze tą limuzynę, kurwa, gdzieś odstawić do garażu może.
No wiem, do garażu albo pod siłownię standardowo.
No to w sumie, Jimmy, a ty chciałbyś pokierować może, bo ja nie umiem jeździć, kurwa, tą limuzyną.
No pewnie.
No dobra, to
No to
No dobra.
jedźmy pod siłownię.
jedźmy pod siłownię wszyscy.
No dobra, no to jedziemy. Odpalona jest?
Ja siądę z przodu. Co?
Odpalona?
Chyba nie, ale powinieneś sobie poradzić.
Czekaj. A, no odpalona. O.
Ojejku, jak ja się cieszę, że cię widzę, kurwa.
No to kurde.
Wczoraj to w ogóle taki cyrk, znalazłem, kurwa, miłość swojego życia, czyli pierdoloną rejbę, stary, jak ją zobaczyłem wczoraj, to mi myśl prawie kutas wyskoczył z gaci. Już dawno tego nie czułem uczucia, jak tylko ją zobaczyłem, ja pierdolę, to było niesamowite, stary.
Zajebiście, no ja też się normalnie, słuchaj, mi normalnie stęskniłem, kurde, za wami chłopacy normalnie na ciupie, wiesz, wolność zabrali mi, jak to się mówi, nie?
Marzenia rozwój, wiatr, la, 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 tak, tak.
No i tak dalej, i wiesz, i to wiesz, w ogóle to nie dla mnie miejsce, no, jeszcze teraz się
No jasne, Jimmy, ty musisz być na wolności, stary.
No, muszę być na wolności, no to innej opcji po prostu nie ma, muszę wrócić po pierwsze do hustlingu, jak, dzisiaj muszę sobie kupić kanapki, żeby mieć co handlować. Po drugie, muszę mieć towar, ale mam jeszcze jakiś chyba na chacie. Jeszcze mam heroinę, bo kupowałem, pamiętam.
Jimmy, no bo głupia sprawa, bo
No.